Kochani, zanim wsiądziemy do samochodu, zanim zaczniemy z tego samochodu korzystać, zanim pojedziemy gdziekolwiek, to musimy pamiętać o tym, żeby zająć odpowiednią pozycję za kierownicą. Proszę pamiętać, że nie chodzi tylko i wyłącznie o komfort prowadzenia samochodu, ale i też o nasze bezpieczeństwo. Obecnie samochody są wyposażone w poduszkę bezpieczeństwa kierowcy i bardzo ważne jest, żeby nie siadać zbyt blisko kierownicy. Bardzo często obserwujemy właśnie, niektórzy kierowcy siedzą bardzo, bardzo blisko kierownicy. Jest to bardzo, bardzo niebezpieczne przede wszystkim. Dlatego też pokażemy, jaka powinna być ta właściwa pozycja za kierownicą. Podchodzimy do samochodu. No i oczywiście pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, to ustawić fotel do pedałów. To jest bardzo ważne. No i teraz oczywiście fotel ma regulację, fotel ma regulację wysokości. Możemy go podwyższyć w ten sposób, względnie obniżyć. Pomiędzy nogami, podejdź tutaj Zbyszek, podejdź. Pomiędzy nogami mamy dźwignię, która reguluje odległość do pedałów. I teraz układamy stopę na pedał sprzęgła. Układamy palce. Pchamy sprzęgło. Potocznie mówimy wciskamy. W rzeczywistości sprzęgło pchamy. I teraz powinno być tak, że stopa powinna być w ten sposób. I teraz jeżeli mamy odpuścić sprzęgło, to przede wszystkim staramy się ustawić w taki sposób nogę, żeby to sprze- żeby sprzęgło odpychało nam nogę. W ten sposób. Taki powinien być prawidłowy ruch na sprzęgle. Pięta jest przy dywaniku, a sprzęgło odpycha nogę. I do tego pedału właśnie regulujemy sobie fotel. Czyli usia- możemy usiąść, ustawić odległość od sprzęgła. Czyli ta odległość jest dobra. Teraz odległość do kierownicy. Jeżeli kierownica jest za daleko, mamy regulację kierownicy. Zwalniamy regulację, możemy kierownicę pchnąć, wyciągnąć, możemy obniżyć, możemy podwyższyć. I teraz ustawiamy sobie kierownicę w taki sposób, ażeby kładąc dwie ręce na za piętnaście trzecia, łokcie były leciutko zgięte. Po to, żebyśmy nie napinali mięśni, bo bardzo ważna rzecz, proszę nigdy nie trzymać kierownicy. Trzymamy ręce na kierownicy, a nie kierownicy. Jeżeli ta pozycja w dalszym ciągu nie jest do końca wygodna, jest jeszcze regulacja oparcia.
Tutaj jest regulacja oparcia i mogę sobie teraz, wjedź może Zbyszek na oparcie, i mogę sobie teraz to oparcie regulować. Łapię sobie jedną rękę za kierownicę, reguluję oparcie i jeżeli jest pozycja właściwa, to teraz siedzę. I teraz taka powinna być właściwa pozycja za kierownicą. Odległość do sprzęgła taka, że jeżeli pchnę nogę, to oczywiście jeszcze kolano jest leciutko ugięte, ale sprzęgło jest pchnięte. I teraz jest to taka pozycja, która pozwala mi na to, żeby sprzęgło odpychało mi nogę. Dlaczego tak? Czasami musimy bardzo powolutku podjechać.
Powiedz, żeby noga nie była w powietrzu.
Zaraz, zaraz do tego dojdę. <laughs> I teraz po co taka pozycja? Bo jestem w każdym momencie w stanie przytrzymać sprzęgło. Najczęstsze błędy, jakie są podczas regulacji fotela, czy też samego operowania sprzęgłem, kładziemy pół stopy. Jeżeli położymy pół stopy, to nie jesteśmy w stanie docisnąć tego sprzęgła. Tak? W te, że skoro nie jesteśmy w stanie docisnąć, to siadamy bardzo blisko. Teraz jestem w stanie docisnąć, ale proszę zobaczyć, jak siedzę do kierownicy. I teraz dlaczego taka pozycja jest zła? Bo jeżeli wystrzeli poduszka, to ja jestem za blisko poduszki. Mam bardzo mocno zgięte ręce, więc jak ja będę prawidłowo manewrował? Ta pozycja jest złą pozycją, ona jest niewygodna i niebezpieczna. Odsunę się znów, po to, żebym mógł sprzęgło pchnąć palcami. I teraz kolejna rzecz, bardzo często podnosimy nogę. W ten sposób. W ten sposób. No i teraz proszę zobaczyć, jeżeli ja mam leciutko przytrzymać sprzęgło, to noga jest w powietrzu, ona zaczyna drżeć.
Brak stabilności.
No i, i tylko można puścić je, tak? W momencie, kiedy pchamy sprzęgło też w ten sposób i próbujemy podnosić stopę. Proszę zobaczyć, co się dzieje, jak podnosimy stopę. Ja podnoszę stopę, podniosłem niemalże już całkiem, a sprzęgło w dalszym ciągu nie jest odpuszczone. To też jest nieprawidłowe operowanie sprzęgłem. Podnoszenie stopy. Nie podnosimy stopy, bo nie jesteśmy w stanie całkowicie odpuścić sprzęgła. W momencie, kiedy tak będę to robił, mam pełen zakres pracy sprzęgła i mam pełną kontrolę nad samochodem. Jestem w stanie jechać nawet milimetr. Tak prawidłowo, tak prawidłowo powinniśmy operować sprzęgło. Taka powinna być prawidłowa pozycja. Jest bezpieczna, bo jesteśmy w pewnej odległości od poduszki. Jeżeli ona wystrzeli, to na pewno nie zrobi nam krzywdy. Ręce są w taki sposób, że odpoczywają sobie na kierownicy. No i oczywiście widzę całą przestrzeń przed samochodem. Jeżeli zajmę taką pozycję, to mogę teraz sobie jechać nawet kilka tysięcy kilometrów.